Co to znaczy, że zostały zakryte wszystkie góry, które były pod niebem? No i znowu w naszym cyklu Co to znaczy lądujemy w Starym Testamencie, gdyż nasze tytułowe stwierdzenie pochodzi z pierwszego i podstawowego opisu biblijnego potopu. A opinię o biblijnym potopie powinien mieć każdy. Więc proszę cię, wytrzymaj kilka minut tego materiału i posłuchaj krótkiego fragmentu Księgi Rodzaju. Ale w tym miejscu wspomnę, że odnośniki do wszystkich fragmentów Biblii, jakie będę cytował, jak i linki do podobnych materiałów znajdziesz w opisie filmu. A więc do Księgi Rodzaju. A potop trwał na ziemi czterdzieści dni. I wezbrały wody i podniosły arkę i płynęła wysoko nad ziemią. A wody przybrały i podniosły się bardzo nad ziemią, arka zaś unosiła się na powierzchni wód. Wody zaś wzbierały coraz bardziej nad ziemią, i teraz uważaj, tak, że zostały zakryte wszystkie wysokie góry, które były pod niebem. Na piętnaście łokci wezbrały wody ponad góry, tak że zupełnie zostały zakryte. I wyginęło wszelkie ciało poruszające się na ziemi, ptactwo, bydło i dzikie zwierzęta i wszelkie płazy pełzające po ziemi i wszyscy ludzie. Wszystko, co miało w nozdrzach tchnienie życia, wszystko, co było na suchym lądzie, pomarło. Gdy dziś ktoś zaczyna mówić o biblijnym potopie, w umysłach słuchaczy rodzi się w zasadzie jedno z dwóch podstawowych pytań. Pytanie pierwsze, czy potop w ogóle miał miejsce? To znaczy, czy potop nie jest po prostu mitem, który ma tylko symbolizować coś z dziedziny duchowości lub nie wiadomo w zasadzie czego? Lub drugie pytanie, czy nie był jednak jakimś realnym i prawdziwym i nawet dużym zjawiskiem przyrodniczym, ale wyłącznie lokalnym, związanym z autorami Biblii?
Otóż Biblia jest bardzo zdecydowana w twierdzeniu, że potop z Księgi Rodzaju był globalnym kataklizmem, który nie tylko unicestwił wszystkie istoty żyjące na lądzie, oprócz ośmiu osób uratowanych w arce, kataklizmem, który zmienił, uważaj, geologię i warunki panujące na całej Ziemi, bo do tego wniosku prowadzi nas między innymi podążanie za naszym dzisiejszym tytułowym stwierdzeniem, że zostały zakryte wszystkie wysokie góry, które były pod niebem. Ale skoro dzisiaj góry nie są zakryte wodami, to gdzie się te wszystkie wody podziały, skoro Noe mógł opuścić arkę już po kilku miesiącach? O tym, gdzie się podziały, informuje nas z kolei Psalm sto czwarty. Ugruntowałeś ziemię na stałych podstawach, by się nie zachwiała na wieki wieczne. I uważaj, teraz informacja o potopie. Okryłeś ją głębią jak szatą, wody stanęły nad górami. Ustąpiły, gdyś je zgromił, rozpierzchły się na głos grzmotu Twego. I teraz uważaj, jest wyjaśnienie, jak to się stało. Podniosły się góry, opadły doliny na miejscach, któreś im wyznaczył. Zakreśliłeś im granice, których przekroczyć nie mogą, by znów nie okryły ziemi. A więc w tych kilku zdaniach mamy potwierdzenie najpierw okrycia wodą całości ziemi, a potem ponowne powstanie nowych lądów i mórz poprzez podniesienie lądów wraz z ich górami i pogłębienie przestrzeni na wody, w których mamy dzisiejsze oceany i morza. W ostatnim zaś zdaniu psalm powtarza biblijne zapewnienie, że podobny kataklizm związany z wodą już nie nastąpi, co Bóg obiecał zresztą po potopie Noemu. I znowu format tej serii nie pozwala na szerokie zajęcie się tematem potopu, dlatego ograniczę się do trzech aspektów. Aspekt pierwszy. Czy globalny potop opisany jest tylko w Biblii i czy jest to tylko świetna opowieść biblijna dla dzieci? Otóż przeciętny obywatel nowoczesnego świata może właśnie tak myśleć. A ty też tak myślisz? Ale musisz wiedzieć, że znanych jest między dwieście a trzysta starożytnych opisów globalnej katastrofy w formie potopu, jakie zachowały niemal wszystkie kultury na Ziemi i to kultury rozsiane po całym jej terytorium. Ta nieprecyzyjna liczba wynika z dylematu, jaki zestaw informacji o globalnym potopie uznajemy za relację podobną do tej biblijnej.
Dla mnie osobiście jednak najbardziej ekscytujący jest fakt, że kompletny chiński znak, ten w piśmie chińskim tak zwany krzaczek, oznaczający łódź lub statek, zawiera w sobie znaki oznaczające osiem osób. Również kompletny znak, ten krzaczek oznaczający powódź, zawiera znak oznaczający osiem. Wiedziałeś, wiedziałaś o tym? Tak więc globalną katastrofę potopu można uznać za powszechnie znaną we wszystkich kulturach, co jest łatwe do wywiedzenia z Biblii, gdyż wszystkie żyjące obecnie narody wywiodły się od Noego i jego trzech synów z żonami. Czyli właśnie od tych ośmiu osób, jakie Bóg zachował od utonięcia w wodzie. Można więc powiedzieć, że dla każdego z powstałych potem narodów globalna katastrofa potopu musiała być tak zwanym mitem założycielskim, który w tym wypadku nie był oczywiście mitem, tylko faktem historycznym, który poprzedził powstanie każdego narodu i każdej kultury. Również, co może być dla wielu zaskoczeniem, do połowy dziewiętnastego wieku założenie o globalnej katastrofie biblijnego potopu było punktem wyjścia do wszystkich badań naukowych nad geologią Ziemi, gdyż zresztą wszelkie znaleziska potwierdzały wydarzenia potopu. Potop został wyrugowany z nauki tuż przed ogłoszeniem teorii ewolucji i oba te procesy wzajemnie się wspomagały. W tym miejscu muszę prosić Cię o zapamiętanie i samodzielne sprawdzenie, na czym polega aktualizm lub uniformitaryzm. Trudne, prawda? Czyli zasada, która jest podstawą współczesnej geologii. Aktualizm głosi, że, uważaj, teraźniejszość jest kluczem do przeszłości, co w przypadku geologii oznacza założenie, że w przeszłości występowały wyłącznie obserwowalne dziś zjawiska lub do nich bardzo podobne, czyli trzęsienia ziemi, takie jak dziś, powodzie, takie jak dziś, erupcje wulkanów, takie jak dziś, i tylko to mamy do dyspozycji, aby wyjaśnić przeszłość i geologię, jaką odkrywamy.
<laughs> Czy rozumiesz teraz, że w świetle powyższych założeń, na jakich działa dzisiejsza nauka, biblijny potop jest całkowicie odrzucony? A wyjaśnienie tego, co widzimy, rozłożone jest na miliony lat i powtarzające się lokalne katastrofy różnego rodzaju. A że takie katastrofy musiały mieć miejsce, nauka w pełni przyznaje. Bo bez błyskawicznych i wielkich katastrof nie mogłaby powstać żadna kompletna skamielina, od skamielin prymitywnych organizmów i kompletnych roślin po dinozaury zastygłe w błyskawicznych wydarzeniach tak, że uchwycone zostały nawet porody zwierząt lub nietknięte, zjedzone jedne zwierzęta w brzuchu drugich. Zapytaj również naukowców, aktualistów, skąd wzięły się pionowo stojące skamieniałe drzewa w poprzek warstw geologicznych, które miały powstawać przez miliony lat. Zapytaj, skąd wzięły się skamieliny zwierząt morskich w Himalajach lub w środku kontynentów. Dlaczego te same warstwy idą również przez kilka kontynentów i wiele innych potwierdzeń, że globalny potop musiał mieć miejsce. To był aspekt pierwszy, dotyczący świadomości potopu i historii podejścia do niego. Aspekt drugi. Czy można deklarować, że wierzy się Bogu Biblii i wierzy się w wiarygodność samej Biblii, ale kwestionować fakt, że biblijny potop był globalną katastrofą? Otóż nie, nie można. A dlaczego? Bo sam Jezus Chrystus potwierdza wydarzenie potopu i jego globalny charakter. Albowiem jak było za dni Noego, takie będzie przyjście Syna Człowieczego. Bo jak w dniach owych przed potopem jedli i pili, żenili się i za mąż wydawali, aż do tego dnia, gdy Noe wszedł do arki i nie spostrzegli się, że nastał potop. I uważaj, i zmiótł wszystkich. Tak będzie i z przyjściem Syna Człowieczego. Pisze o tym również apostoł Piotr. Również starożytnego świata nie oszczędził. I znowu uważaj, lecz ocalił jedynie ośmioro wraz z Noem, zwiastunem sprawiedliwości, zesławszy potop na świat bezbożnych.
Należałoby zatem podważyć wiarygodność Piotra i samego Jezusa, tym bardziej, że obie wypowiedzi zawierają informację o tym, że potop był i że był totalny, globalny, zniszczył wszystko, a zachował tylko osiem osób. Bóg zapowiada również w swoim słowie w niezliczonych miejscach Starego i Nowego Testamentu to, że znowu zamierza, zaledwie w przeciągu godzin i dni, kolejny raz zmienić geologię całej ziemi i warunki życia na niej. Posłuchaj wizji przyszłości. I nastąpiły błyskawice i donośne grzmoty i wielkie trzęsienie ziemi, jakiego nie było, odkąd człowiek istnieje na ziemi. Tak potężne było to trzęsienie. I rozpadło się wielkie miasto na trzy części i legły w gruzach miasta pogan. I wspomniano przed Bogiem o wielkim Babilonie, że należy dać mu kielich wina zapalczywego gniewu Bożego. I uważaj, i znikły wszystkie wyspy i gór już nie było. Oraz i stanie się w dniach ostatecznych, że góra ze świątynią Pana będzie stać mocno jako najwyższa z gór i będzie wyniesiona ponad pagórki, a ludy tłumnie będą do niej zdążać. Były to opisy z Księgi Objawienia Jana i Księgi Micheasza, które dotyczą czasu powrotu Jezusa na ziemię i ustanowienia na niej tysiącletniego królestwa. Wiele innych fragmentów ze Starego Testamentu zapowiadają w tysiącletnim królestwie inne niż dzisiaj warunki klimatyczne, inną wegetację i inne zachowania zwierząt, jakie nastąpią wraz z tą kolejną katastrofą geologiczną na Ziemi, dokonaną przez Boga na Ziemi, tym razem bez masywnego użycia wody. Zatem odrzucając zapis historyczny o skali potopu, trzeba by powiedzieć, że również zapowiedzi Boga dotyczące przyszłości są wyłącznie symboliczne lub jeśli nawet są fizyczne, to jakieś lokalne, szczątkowe i w ogóle wywołane procesami naturalnymi. Ale Biblia opisuje również setki mniejszych w skali ingerencji Boga w stworzenie, takie choćby jak długi dzień Jozuego z dziesiątego rozdziału jego księgi oraz choćby natychmiastowe uciszenie sztormu przez Jezusa z ósmego rozdziału Mateusza. To nie są jakieś mniejsze od potopu ingerencje w naturę.
Albo Bóg ma stuprocentową władzę nad naturą, albo jej nie ma. W świetle powyższych absolutnie nie da się, zachowując elementarną uczciwość i logikę myślenia, odrzucić zapisy o globalnym potopie, ale nadal deklarować wiarę Jezusowi i Jego Słowu. Czy widzisz to teraz jasno i dobitnie? I wreszcie aspekt trzeci. Otóż tak dokumentne wyrugowanie i ośmieszenie potopu we współczesnym świecie wynika z jeszcze jednego. Gdy rozważamy popularny dylemat stworzenie versus ewolucja, gdy rozważamy popularny dylemat wielki wybuch i ewolucja wszechświata versus stworzenie go przez Boga, czujemy się w miarę komfortowo, bo mówimy o czymś, co zdarzyło się na początku wszystkiego. I choć niby widzimy dzisiaj tego skutki, to jest to mimo wszystko dość abstrakcyjne, prawda? Z potopem jest inaczej. Bóg spowodował potop i dramatycznie zmienił geologię i warunki życia na Ziemi, gdy ludzie mieli tu już swoje domy, rodziny, pracę, rozwiniętą kulturę, a nawet technikę i technologię. Wyobrażasz to sobie? Mieli życie bardzo podobne do twojego życia. I Bóg mówi w Biblii, że zaingeruje w geologię i warunki życia na całej planecie znowu. I to pomimo naszej nauki, technologii, rakiet, komputerów i sztucznej inteligencji. I uważaj teraz, to nie zmiany klimatu wywołane działalnością człowieka zniszczą naszą cywilizację, tylko ponowna ingerencja Boga w historię. Ale te ingerencje Boga w historię mają podłoże duchowe. To odrzucenie Boga przez pierwszych ludzi, przez Adama i Ewę i rebelia kolejnych pokoleń wobec Niego doprowadziły do potopu i doprowadzą również do kataklizmu związanego z drugim przyjściem Jezusa. Ale Bóg zapewnił rozwiązanie, zapewnił ratunek dla każdego, kto jak Noe chce nie tylko się uratować, ale spędzić wieczność z Bogiem. To wcielenie, krzyż i zmartwychwstanie Jezusa jest rozwiązaniem i ratunkiem dla każdego, również dla ciebie. Jeśli jeszcze z tego ratunku nie skorzystałeś, nie skorzystałaś.
<laughs> I szczerze powiem, byłoby wspaniale, gdyby to właśnie temat potopu sprowokował cię do przyjęcia tego rozwiązania. Ludzie wypierają potop, bo odrzucają Boga i nie chcą słyszeć o Jego ingerencji w świat, bo odrzucają biblijne odpowiedzi na pytania, skąd pochodzimy, po co żyjemy i dokąd zmierzamy. I choć ludzie ciągle zadają sobie te pytania i pytają jeszcze, dlaczego jest zło i cierpienie na świecie, dlaczego świat jest takim bałaganem. Ale zamiast przyjąć Boże odpowiedzi i uznać Boże rozwiązania, wolą własne, w których znowu odrzucają Boga i gdzie sami są bogami. I dlatego proszę Cię, prześledź samodzielnie sprawę związaną z biblijnym potopem i jego implikacjami. I jeśli tego jeszcze nie zrobiłeś, jeśli jeszcze tego nie zrobiłaś, niech skłoni cię to do przyjęcia Bożego rozwiązania i Bożego ratunku w Jezusie.